No i tutaj grzecznie po prawej stronie, niepozornie, przypadkowo i radośnie stoi samochodzik. 319 km między Nową Solą a Nowym Miasteczkiem. I tu pod wiaduktem, o, widać kawałek samochodu. Pięknie. To jest samochodzik ITD. Stoi sobie bardzo, bardzo niepozornie. No i pan z tego BMW się zawije. O, to chyba pan z tego BMW. Wpadł na 115. Co ważne, w tym miejscu jest metalowa bariera, a dosyć wyraźnie i czytelnie zabrania w takim miejscu ustawiać fotoradar producent. Ale producent swoje, a życie swoje, jak tu widać. O, czy pan z Audi wpadł? Proszę bardzo. Audi 124. Ale czy ten drugi wpadł, to nie wiem.
Nie jesteśmy w terenie zabudowanym, więc to, że silnik pracuje, tylko wpływa na zużycie paliwa. Volkswagen Caddy wskoczył. Oj, nie wskoczył. O, słychać jak na CB Radiu kierowcy informują się o ustawionym fotoradarze. Tak. Halo. Ktoś mnie zdemaskował. Dzień dobry. Któryś z kierujących musiał poinformować, że jest samochód i że ja też jestem. Samochodzik od przodu wygląda niesamowicie niepozornie. Mucha nie siada. Tylko tutaj widać, że jest głowica fotoradaru, dwie lampy do błysku. GITD jednoznacznie kojarzy się kierującym z tym, że mamy do czynienia z samochodem Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Nic bardziej mylnego. Oczywiście te pomarańczowe koguty mają tylko i na celu zmylenie przeciwnika, że to jest samochód obsługi drogi i tym podobne. Nic z tych rzeczy. Jak dawno?
Jakieś ile? Z 5 minut temu mówili.
A, spokojnie, ja tu jestem z 15. I co, i będzie pan musiał odjechać, czy nie? A nie, będzie wynik BMW ile? 146. O, pana z BMW, gonimy, gonimy kamerą. Aha. A tu już następny przebił, bo 133. Ten co w drugą stronę. No i tu minister Vincent powinien być zadowolony. Chwila nieuwagi. Nic się nie stało, a kasa wpadła. Czyż nie piękne?
Można być pewnym, że pan z BMW nawet nie poczuł, że w tym miejscu przemieszcza się z taką prędkością, ale poczuje, jak przyjdzie pamiątka. Albo się dowie. Poczuje, jak zapłaci, a dowie się, jak przyjdzie list. O, a tu mamy dla przykładu prawdziwy samochód Generalnej Dyrekcji i celem właśnie było upodobnienie się tego auta do tamtego. No przez naprawdę krótką chwilę postoju zdjęcia co najmniej za 2,5 tysiąca w ciągu raptem może 15 minut. Ciężaróweczki tradycyjnie, wszyscy widać, że dobrze poinformowani. CB radyjka, jest informacja, nie ma z tym żadnego problemu. A tutaj pan Audi czyżby chciał zdążyć na fotkę? No nie, no tym razem się panu nie udało. O, tutaj pan z tego pięknego Audi z rejestracją DGL miał duże szanse na wykonanie zdjęcia, ale z racji tego, że jechał w tłumie wyprzedzanych samochodów, prawdopodobnie nie dostanie takiej fotki. Audi, Mondeo i chyba Xantia. Wszyscy po fotce. No i teraz pytanie. Niewprawny obserwator zauważy jedynie pomnik Chrystusa w okolicach Świebodzina, ale co bieglejsi kierujący dostrzegą też samochód ITD.
Od której strony wjeżdżamy?
Autko z wbudowanym z przodu fotoradarem. Auto było dzisiaj na gościnnych występach w okolicach Nowego Miasteczka, Nowej Soli. Aktualnie wraca do swojej bazy, czyli do Gorzowa Wielkopolskiego. Jedzie przede mną samochód Fiat Ducato, ale jaki on ma numer rejestracyjny? Trudno go odczytać. I tak samo go nie będzie widać na zdjęciu. Genialnie szczebelki drabinki przypadkowo zasłaniają ten numer.